Przyjmij życzenia od nas tutaj zgromadzonych. Niech Cię wspiera Bóg jedyny. Niech Cię prowadzi przez życia znoje. I niech Ci zsyła łask same zdroje. Szczęścia, zdrowia, pomyślności, czerp z życia same radości. Niech los Ci zawsze sprzyja, a co złe, niech Cię omija. Niech odejdą precz gorycze. Z głębi serca Tobie życzymy, o czym myślisz, o czym marzysz, niech Ci w życiu się przydarzy. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo.
I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi.